Wprowadzamy nowość specjalnie dla Was. U nas na kanale będziemy też zajmowali się autami na sprzedaż. Mailować, instagramować, zgłoszenia pisać do mnie i wlatujemy z tym. Auta na sprzedaż u mnie na kanale, wszystko się dowiemy. Kiedy przeglądy, kiedy rozrządy, kiedy gówna pierdoły. Tylko u mnie na kanale. Same igły po delikatnych dzwonach. Polecam.
Roll it up, we gon' burn it down.
I witam serdecznie, drodzy Państwo, w te święta wielkanocne. Życzę Państwu jajeczek, smacznego jajka, białej kiełbasy, gorącego żurku i oczywiście my jesteśmy już poświęceni jeszcze raz, no jeszcze raz. Jesteśmy już na święconce, przyjechaliśmy, mamy tutaj koszyk produktów i czarnidła do opon, i gaśnice mamy, i jajeczka mamy też tu, proszę, mamy jajeczka, proszę zobaczyć. Ła! Wyjechało, no ale wszystko jest, wszystko poświęcone, Mercedes poświęcony. No to zajmijmy się prezentacją E63 AMG, goddammit! Zapraszam Państwa. O tym modelu powiem Wam naprawdę, naprawdę dużo. A więc tak, lepsze 6.3 czy E55? Kwestia gustu, kwestia tego, co ktoś chce. Tam jest kompresor, tu jest wolnosący. Więc tak, on bardziej wygląda, ten 6.3 bardziej tak wygląda, bardziej tak, no nie rekinowato, bo to jest z labemy zategowane. Tu jest bardziej królewsko, królew lew. A więc tak, 6.3 naprawdę ma te tutaj takie skrzela, to wszystko dużo, dużo lepiej wygląda to niż jest E55. Lustereczka tu są na takim małym pałąku, w E55 są całe takie jednolite. Podejdź do tyłu. No i te lampy robią naprawdę robotę. Tamte są kurwa takie dymne, jakieś takie ni chuj, ni w oko, ten ksenon się rozbryzguje, nic nie widać.
Ale tu to wszystko dystroniki, to wszystko czarny grill, czarny znaczek, to jest wszystko na największej kurwa bujance. No podoba mi się niesamowicie ten Mercedes i on naprawdę se godo, on naprawdę se jedzie. Jedyne 150 koła i można takim wypasem latać. Oczywiście, że takich aut już się nie produkuje, ale to nie można powiedzieć, że prawdziwe AMG czy tam prawdziwe M-ki skończyły się w 2005 czy 2003. Nie, to jest zupełnie inna epoka. Te są wypasione, te są dobre w pizdu, a tamte są też kurwa wypasione i są jeszcze lepsze, bo są nowsze i są kurwa szybsze. Więcej elektroniki, więcej poduszek bezpiecznej itp. itd. Więc nie gadać, kurwa, że kiedyś się skończyła motoryzacja, a teraz już nie. No to jak nie, to kupować takie. Aczkolwiek to jest moje marzenie. Powiem teraz tak, ja fan Bemy. Powiem tak, ja to powiem teraz tak, że ja bym wolał to niż E60 M z 10-cylindrowym silnikiem. No i tak kurwa, tak bym wolał. Oskar tył. Pięknie zrobiony, naprawdę bardzo, bardzo gustownie. Czarna loteczka, czarne napisy, tu wszystko. A ja bym może delikatnie tą listewkę też przypierdolił na czarno. No i te cztery rury, to naprawdę na prostej robi taką robotę, że to jedzie jak pojebany. To wariot jest! To jest wariot! Ty, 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 ty. Ale ona już jest poświęcona! Ona już jest poświęcona! Ta E-klasa! I ją można chodzić bokami, upalać na hamulcu. Co do tego jest auto? Własnymi rękami Oskar składał ten motor! Bo 2 tygodnie temu jeszcze był kurwa w generalnej kurwa naprawie. I teraz tam, na tym emblemacie, gdzie się podnosi maskę, tak, chodźcie wam pokażę. Chodźcie, chodźcie. Chodź, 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 Oskar, dalej. Kurwa, nie? I teraz tu jest taka plakietka, nie? Z imieniem i nazwiskiem, kto to robi, nie? No i tu się okazało, że tu jest napisane Oskarix kamerzysta, bo on niedawno naprawił ten motor. Także to już jest nowy motor od Oskarixa. To naprawdę chodzi, silnik jest bardzo ładny, wygląda super. Te srebrne dodatki, ten tutaj, ta gwiazda, to ładnie wygląda, ten plastik, ta naklejka żółta, naprawdę wygląda ładnie. A co mogę o tym silniku powiedzieć? Tyle, że zapierdala jak pojebany. Dobry jest motor. I godo jak pojebany, ale to dla szalonego naukowca, który teraz właśnie przyjdzie z lasu, kurwa, z grzybów, czy z borówek, kurwa, czy z truskawek, nie wiem, kurwa. Szalony naukowco!
Kurwa, spóźniłem na kurwa święconkę, ale ty kupa, zo jak ładna. Ty, poświęcone? Poświęcone? To teraz można go rozgrzać na jałówce, kurwa. Teraz mu dam. Kluczyk, kurwa. Pierwsze czyzejstro do koszyka. Czyzejstro do koszyka! Konkurs! A Mercedesy na jałowym nie zawsze lubią pokazać, co kurwa potrafią. Zobaczymy. Zobaczymy z tą starą motoryzacją. O, odpalił se dobrze.
Ale koto! To jest kurwa Oskara C-klasa, kurwa, która wczoraj poszła kurwa na OLX-ie. Dobra, dobra! Ale prawie wysrał, zobacz, zobacz! O Jezu! Prawie zesrał. Dobra, jest! Mamy to decybelomierzy 15! Premierą zacino się!
Sedany, sedanowate to jest marzenie każdego, moja też. Drodzy Państwo, to jest prawdziwy kozak! Nacinane, kurwa, tarcze, aluminiowe felgi. No, powiedziałbyś, Oskar? Powiedziałbyś, że to będzie, kurwa, 130 koła i takie rzeczy będą?
Nie powiedziałbym.
No to jest Mercedes. Ładnie przyciemniane te lampki, no ten czarny grill, dla mnie czarny grill to jest podstawa, kurwa. Z chromowanymi emblematami to powinno od razu wyjebać to w pizdu. To w ogóle nie powinna prawa wychodzić, kurwa, z salonu. Skupmy się na środku, chodź. Już? Akcja? Teraz? Czarny dach. Czarny dach, czarne skóry. Zapach jest. Kiera sama zjała. Poczekaj. Zjała sama, ale ma bajery. Łopatki, automat, AMG napis. Kabli to ma w pizdu. On jedzie, on podgrzewo, kurwa, i miedziuchę z tego wypierdala, z tych kabli. Tak mi powiedział, tym się zajmuje na co dzień. Co robisz? O, pisją, kurwa, miedziuchę z kabli. Wiesz co, jeżdżę i se w AMG i se podpalam i se skrobię. I to jest interes! I teraz tak. Czy produkując gówno z cebulką jesteście chujowymi biznesmenami? Nie. Bo jeżeli na ten produkt, kurwa, wiara by, kurwa, miała, kurwa, hańbę, to to jest idealny interes. Sprzedawać gówno z cebulką, ale nie za dużo cebulki, żeby nie jebało z ryja, kurwa. Siadaj, Oskar, ładnie wszystko jest, to godo, kurwa, godo jak wariot. Siadaj dalej. A mamy go, to jest pizdy, zaczynamy. <laughs> Kurwa, ale... No nie, no AMG, no dźwięk w środku, no to jest amazing. Amazing. Kurwa tam wjechał, gdzie on kurwa tam wjechał? Dobra, środek, powiem wam tak, skupmy się. Teraz jakoś inaczej opowiem o tym, tak? Walić kurwa to, czy tam nie ma tej czarnej sufitówki, to nieważne, no to jest AMG, czyli wszyscy kurwa normalni ludzie wiedzą, że tak, że AMG, no to jest i tak kurwa jedno z najlepszych kurwa wyposażeń, najlepsza wiksa. I sami ocencie, czy 5.5, czy 6.3. Ten jest ale tutaj kotem, kotem, Oskarix jest kotem, jest kotem, jest kotem. Ale se jedzie, jest kotem, jest kotem, wszystko jest dobrze, hamuje ładnie, pięknie. Bo wiecie, ja się boję Mercedesami jeździć. Ja nie czuję, BMW bardziej czuję. Ale ja to nie znaczy, ja nie jestem jakimś kurwa tam zajebistym kurwa tam Kubicą, czy kurwa tam Hołowczycem. Coś tam potrafię, coś nieco potrafię, kurwa. Ja się nie chwalę, mam talent, kurwa. Taka jest prawda. No ale kurwa, taka jest prawda. Teraz mu trochę dam, teraz mu damy, nie?
A to se jedzie? Dawaj, kurwa, Oskar! Wrażenia z jazdy są na najwyższym poziomie! I to jest piękne w tych właśnie Mercedesach, że <clears throat> teraz nie wiadomo, czy to jedzie kurwa CLA, czy to jedzie CLS, czy to jedzie kurwa CLS, kurwa, czy to jedzie znowu CLA, czy to jedzie A-klasa kurwa w sedanie, czy to jedzie kurwa C-klasa w sedanie. Tego nie wiemy. Tego nie wiemy. Ale patrząc na tego kozaka, wiemy, że to jest kurwa AMG i tu nie można się pomylić. Wprawne oko, wprawna ręka, wszystko. Jeszcze mu damy. <laughs> No nie ma co gadać, słuchać, jeździć, deptać do końca spalanie. Chuj mi obchodzi, że to nie jest moje auto, kurwa, takie kurwa spalanie. Czym mam się martwić, kurwa? No spalanie fuj, jak ja tu jeżdżę, no to jest kurwa ze trzy dychy, kurwa. No to jakie ma być spalanie AMG? I tu z tego miejsca, czyli Oskar prawe, Oskar pilot, ja kierowca. Dziękuję właścicielowi za udostępnienie tego wypasa. Ponad 2 lata czekałem za tym egzemplarzem. Jeszcze E55 nie mieliśmy w programie. A trafiło się E63, za co bardzo mu dziękuję. Czy silnik lepszy, czy gorszy, nie wiem. Ten ma zrobione tłumiki, ten ma ponoć 550 koni i tak zapierdala. On leci, on zamyka budzik, on tu leci 320, tu ma to w ogóle pierdolić. Ja się teraz nowymi autami podniecam, że tam 305, kurwa. 305 to on kurwa zapierdalał już 15 lat temu, kurwa, po centrum, kurwa, Tokio. <laughs> Kurwa, a nie tam pierdolenie, kurwa. I drodzy Państwo, mam nadzieję, że z tym wypasem program się podobał. Oglądajcie, subskrybujcie, wchodzimy z nowym bajerem. Auta na sprzedaż u mnie na kanale. To jest coś innego. Będą jaja, będą same kąski, będą niepitki, a trochę tam będą rozjebane, ale to nieważne, nieważne, tam trochę pierdolnięty boczek, to nic złego. Drodzy Państwo, wesołych świąt, smacznego jajka, mokrego dyngusa. Ja jadę tym kozakiem, ja jadę tym kozakiem, ja jadę tym kozakiem.